Dziś chciałem poruszyć z Wami pewną kwestię, może niekoniecznie przyjemną dla niektórych, a dla niektórych potencjalnie <laughs> widoczną jako taka szansa, mianowicie AI w fotografii, fotografia AI, czym jest sztuczna inteligencja dla fotografii, a czym jest fotografia dla sztucznej inteligencji w dzisiejszych czasach. Jest to temat bardzo trudny, jest to temat na pewno zawiły, jest kilka rzeczy, które bardzo martwią ludzi, a jest kilka rzeczy, które dają potencjalną możliwość czy rozwoju, czy też wspomagania swojej fotografii za pomocą sztucznej inteligencji. Więc można to rozbić na kilka różnych aspektów, ale przede wszystkim chyba taką najbardziej nurtującą kwestią jest to, czy AI zabije fotografię. Wszyscy się o to pytamy, <laughs> wszyscy o to się martwimy tak naprawdę, no bo jednak żyjemy w takim momencie, gdzie to nie jest wykluczone w pewnych sferach. I jeszcze może to rozbiję trochę bardziej na takie czynniki pierwsze i na przykłady realne, ale może wróćmy do samego początku. AI w fotografii, można powiedzieć, z miesiąca na miesiąc robi jakiś duży przełom. Nie tylko w fotografii, w filmie również, chociaż film o tyle jest sytuacją cięższą, że tak naprawdę w filmie nadal, nawet jeśli mamy bardzo zaawansowane silniki, czy te oprogramowania, które tworzą AI, jednak działa to w ten sposób, że jednak widać, jednak nie spotkałem się z takim wideo, gdzie przy pewnych konkretnych momentach nie jesteśmy w stanie zauważyć, że coś jest nie halo, gdzieś jakieś tekstury się dziwnie tam fluktuują, gdzieś coś się w jakiś taki nienaturalny sposób porusza. Także trzeba mieć na uwadze, że wideo jeszcze nie wkroczyło w ten taki moment, gdzie no po prostu już totalnie nie jesteśmy w stanie zrozumieć, co jest prawdą, a co nie jest prawdą, co jest generatywną sztuką realnie stworzoną od zera w oprogramowaniu, czy też po prostu w chmurze. Jeśli chodzi o fotografię, tu jest troszeczkę już temat gorszy, ponieważ no niestety doszliśmy do takiego momentu, że często zdarzają się zdjęcia, gdzie absolutnie nie jesteśmy w stanie wyłapać, że jest to zdjęcie nieprawdziwe. Światłocień, kompozycja, anatomia, wszystko jest tak, że po prostu, że ciężko jest nam to rozróżnić. Co jest taką bardzo niebezpieczną, można powiedzieć, gałęzią, no i no wiadomo, tutaj jest o tyle źle, <laughs> że i też dobrze można powiedzieć w pewnym stopniu, że jeśli nie mamy zdolności, jeśli nie mamy na przykład talentu do fotografii, jeśli nie ogarniamy takich manualnych podstaw fotografii, to wystarczy jakaś tam doza kreatywności i jesteśmy w stanie stworzyć sobie bez pomocy aparatu, bez pomocy właśnie tych takich zdolności motorycznych związanych z fotografią, zdjęcie, które będzie dobre, zdjęcie, które będzie wyjątkowe na tam różne sposoby. Ale co jest bardzo ważne w tym aspekcie, to to, że fotografia, przynajmniej moim zdaniem, nie jest tworzona tylko i wyłącznie z kreatywności i też nie jest tworzona tylko i wyłącznie z warsztatu.
Jednak tu jest jakiś taki wyjątkowy miks zdolności, podejścia, doświadczeń, wszelkiego rodzaju zdarzeń, które w ogóle zdarzyły się w życiu, książek, które zobaczyliśmy, innych artystów, których zobaczyliśmy, miejsce na świecie, w którym żyjemy, edukacja w szkole, czy też jej brak, czy jakaś tam specyficzna edukacja w jakimś konkretnym kierunku. Wszystko wpływa na jakąś taką złotą kompozycję tego, jakimi my jesteśmy fotografami bądź fotografkami. Także akurat tutaj AI o tyle nie może wygrać, że okej, jest w stanie zrobić zdjęcie super precyzyjne w bardzo konkretnych warunkach oświetleniowych, czy modowe, czy produktowe, czy jakiekolwiek ala streetowe na przykład, nie? Też jest to realne. Ale tutaj wchodzi taka wyjątkowość rzemiosła. Tutaj wchodzi właśnie taka wyjątkowość kompozycji tych wszystkich czynników, które tworzą nas jako osoby fotografujące, jako fotografów czy fotografki. Jest to o tyle istotne, że mimo tej całej precyzji, to ta impresyjność, ten próg błędu, to właśnie nasze doświadczenie tworzy jakąś taką trzecią wartość, której AI po prostu realnie nie jest w stanie osiągnąć. I tak jak jeśli chodzi o AI i na przykład grafikę. Rzecz jasna, graficy jako pierwsi się zderzyli z taką po prostu ścianą tego AI, gdzie no, AI wyprzedza o kilka kroków takie właśnie motoryczne, technologiczne zdolności tworzenia kresek, robienia wszelkiego rodzaju rycin, pracowania ze światłocieniem. To jest akurat w sytuacji grafików no, rzecz, no, można powiedzieć, na tym się buduje cała historia. I tak naprawdę będąc dobrym grafikiem, nie artystą, a takim rzemieślnikiem grafikiem, który wie, co robi, tutaj już jest taki, można powiedzieć, bardzo niebezpieczny moment, że no serio jest bardzo ciężko stworzyć coś, co nie zostanie stworzone w równym stopniu przez sztuczną inteligencję. Ale tak samo w grafice, jak i w malarstwie, jak i w rzeźbie, jak i w fotografii. Przez to, że jesteśmy tymi ludźmi, <laughs> to jest jakby sytuacja o tyle wyjątkowa, że my poza algorytmami jesteśmy w stanie myśleć niekonwencjonalnie. Jesteśmy w stanie myśleć i tworzyć rzeczy, które mogą posiadać błędy, mogą być nieidealne, ale wychodzą z naszych doświadczeń, z naszej struktury w ogóle, naszego mózgu w sposób taki, w jaki nie jest w stanie myśleć sztuczna inteligencja. I tutaj jest właśnie cały ten fenomen sztucznej inteligencji, który nie jest w stanie wyjść poza myślenie maszynowe, poza kreowanie z czegoś, co już jest. Więc jakby tutaj wygrywamy i tutaj niezaprzeczalnie, czego byśmy nie robili, jednak to jest stworzone naszymi rękami, naszymi głowami i sercami i dzięki temu jest to wyjątkowe. Tutaj AI, podejrzewam, że przez najbliższy czas no, nie wygra z tym, jednak się po prostu realnie nie da. Oczywiście wielkim minusem i strasznie dużym zagrożeniem jest to, że jednak w wypadku fotografii mamy taką sytuację, że zresztą właśnie z mojego otoczenia, nie mówię uniwersyteckiego, tylko ogólnie rzecz biorąc otoczenia ludzi kreatywnych, pracujących właśnie w takich branżach fotografów czy fotografek, w branżach właśnie grafików, wszelkiego rodzaju zdarzały się już takie sytuacje, że na przykład firma redukuje etaty po to, żeby więcej zainwestować w AI. Jednak jeśli mamy na przykład czyste packshotowe zdjęcie jakiegoś obiektu i musimy zrobić zdjęcie takie stylizowane, To w tym momencie firma, zatrudniając ludzi, którzy naprawdę tak wypiłowali te zdolności współpracy, promptowania właśnie z sztuczną inteligencją, są w stanie wstawić obiekt do zasymulowanego wnętrza czy zasymulowanej sytuacji w taki sposób, żeby ono wyglądało ultrarealistycznie. I tutaj właśnie występuje ten główny problem zastąpienia przez AI człowieka, bo inaczej musielibyśmy tworzyć cały anturaż, całą sytuację, robić zdjęcie obiektu w danej przestrzeni, czy w danym jakimś tam zaaranżowaniu na stole, czy na czymkolwiek. A teraz mamy ułatwioną sytuację, bo wystarczy dobry, czysty packshot i jesteśmy w stanie stworzyć sobie to wszystko postprodukcyjnie. Także jeśli chodzi o taką branżę ludzi, którzy zajmują się fotografią kreatywną, komercyjną w takim sensie produktowym, obiektowym, no to tutaj już mamy straszny przypał. <laughs> No to tutaj niestety to jest sprawa bardzo ciężka, no i po prostu patrząc ekonomicznie w firmach, no zaczyna to po prostu być realny kłopot, no bo mniej się opłaca po prostu płacić fotografowi, kiedy możemy wynająć na przykład jedną osobę, która jest profesjonalistą, czy też profesjonalistką w AI i jest w stanie nam zastąpić kilku, kilkunastu fotografów w danej dziedzinie, w danej branży. W tej branży obawiam się, że trzeba niebawem się zwijać, bo po prostu może być ciężko. Ale jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju takie schematy i sytuacje, gdzie mamy fotografię wychodzącą poza konwencję, a już w ogóle idąc dalej fotografię analogową, tutaj wydaje mi się, że to zyskuje nawet więcej w dobie AI, przez co wiadomo, oczywiście mamy wszelkiego rodzaju filtry, mamy wszelkiego rodzaju symulacje fotografii cyfrowej, żeby ona wyglądała jak analogowa, ale jeśli zrobimy zdjęcie na negatywie, czy też na slajdzie, ma to takie cechy, które są po prostu optycznie zupełnie nie do zastąpienia. I ja osobiście, mimo tego, że siedzę w AI też dosyć długo i też nieraz zdarzało mi się uczyć osoby studiujące, jak pracować z AI, jak sobie pomagać, to tak czy siak materiały analogowe mają na tyle jakąś taką zupełnie inną płynność, zupełnie inną charakterystykę, no że tutaj to jest nie do podwalenia. Te błędy, te niedoskonałości, to ziarno, to wszystko tworzy taką przestrzeń, która po prostu... To nie jest tak, że AI nie jest w stanie stworzyć takich rzeczy, bo nie jest w stanie, ale to swoją drogą, tylko takie powietrze, taka organiczność, ten rodzaj błędu jest na tyle delikatny, na tyle płynny, na tyle właśnie, na tyle przestrzenny, że jest to nie do zastąpienia. I mało tego, że jest to nie do zastąpienia, to jeszcze dodatkowo, załóżmy, mamy taką sytuację, że oferujemy się na przykład, nie wiem, z jakimiś zdjęciami portretowymi albo no, zrobieniem ślubów chociażby, to już jakby nieważne, nieważny jest konkretny schemat, ale jednak reklamujemy siebie w internecie, że jesteśmy w stanie zrobić takie rzeczy. I teraz reklamując się, jeśli oferujemy fotografię analogową w tym pakiecie, to już się staje na tyle wyjątkowa sytuacja jak w wypadku grafiki czy malarstwa, że robimy to własnymi rękami. Tak jak fotografia zawsze była tym takim Nowym medium, które jednak no po prostu na przykład kiedyś było dużym zagrożeniem dla malarstwa. Malarze się strasznie, strasznie przejmowali tym, że och, naciskasz guzik i masz gotowe i że to jest takie oszukiwanie rzeczywistości, bo jednak nie malujesz tego rękami, nie rysujesz tego, nie robisz grafiki w godziny, tylko po prostu w sekundy naciskasz guzik spustu migawki i już masz z głowy. Tak samo w tej dobie AI też to się rozszczepia i po prostu mamy sytuację, kiedy możemy bez aparatu fotograficznego i wiedzy fotograficznej zrobić zdjęcie i mamy tą analogową fotografię. I tak jak teraz malarstwo czy grafika robiona naprawdę rękami jest, można powiedzieć, taką bardziej ekskluzywną sytuacją, jest takim zjawiskiem, które się staje wyjątkowe, manualne i po prostu nabiera zupełnie innych cech niż wcześniej po prostu robiliśmy na przykład grafiki reklamowe, rozklejaliśmy różne rzeczy, czy też po prostu to rysowaliśmy, teraz to się robi w komputerze. Tak właśnie fotografia poszła w tą stronę, że jeśli robimy faktycznie zdjęcia rękami, staje się to wyjątkowe, staje się to rzemiosłem, które będzie coraz bardziej cenne właśnie dlatego, że AI poszło w tą stronę, że fotografię można udawać, można ją symulować. Także fotografia jako taka, i no mówię tutaj o tej analogowości, bo ona jest taką rzeczą oczywistą bardzo mocno, ale też w wypadku fotografii cyfrowej mam wrażenie, że jednak fotografia robiona aparatem fotograficznym i obiektywem i tą wiedzą i zdolnościami ludzi, którzy się w tym orientują i którzy pracują z tym, staje się rzemiosłem, staje się sztuką wyjątkową, która jednak posiada inne cechy niż ta fotografia AI. I oczywiście, tak jak mówię w swoich filmach, często ostatecznie zostajemy z obrazkiem i mamy po prostu pokazany obraz na komputerze, wydrukowany obraz na papierze, co nie zmienia faktu, że wydaje mi się, że ta właśnie wyjątkowość robienia zdjęć aparatem, teraz już to <laughs> aż dziwnie brzmi, wyjątkowość robienia zdjęć aparatem, ale jednak to ma swoje cechy. To jest indywidualne, to jest rodzaj właśnie takiego oddania cząstki siebie do obrazu. Właśnie tak jak mówiłem na początku filmu, przełożenia swoich doświadczeń, swojej edukacji, swoich emocji i tego wszystkiego na obraz, który docelowo powstaje. I oczywiście teraz tak naprawdę właśnie to rzemiosło zaczyna się mniej liczyć właśnie dlatego, że AI jest w stanie zastąpić dużo takich aspektów. Tak właśnie ta wyjątkowość, tak nasza oryginalność, tak nasze podejście, a umówmy się, każdy, kto siedzi dłużej w fotografii, ma jakąś taką swoją cechę charakterystyczną, jakiś taki swój rodzaj obrazowania, który po prostu wyróżnia go z tłumu. Jednak po prostu to działa w ten sposób, że jesteśmy w stanie stworzyć z tego coś wyjątkowego i nie powinniśmy się bać tego AI w kontekście właśnie własnej twórczości, w kontekście takiego rzemiosła, które wykonujemy dla firm, gdzie robimy na przykład jakieś produkty albo portrety takie ala biżuteryjne, no gdzieś to nam zaczyna powoli uciekać po prostu. Tak właśnie taka twórczość, stricte nasza ekspresja, fotografia, już nie mówię o fotografii podróżniczej, tylko w ogóle szeroko pojęta fotografia, którą my sami wykonujemy z własnej chęci i z konieczności wyrażenia siebie, wydaje mi się, że to jest przestrzeń bezpieczna i tym bardziej stanie się wyjątkowa i tym bardziej stanie się cenna, im bardziej AI pójdzie w ten taki ideał fotografii. Więc Wydaje mi się, że jesteśmy w całkiem dobrym czasie, <laughs> jeśli chodzi o nas jako twórców. I kolejną rzeczą, wydaje mi się, że również bardzo istotną, jest pomoc sobie przez sztuczną inteligencję. I już tłumaczę, o co chodzi, bo nie jest to tak naprawdę nic jakiegoś super złego. Na moim przykładzie ja osobiście bardzo często korzystam w Photoshopie z wypełniania generatywnego. Jeszcze może zrobię o tym oddzielny odcinek, gdzie pokazuję, jak to się robi, ale ogólnie rzecz biorąc, jeśli mamy sytuację, gdzie mamy na przykład jakieś zdjęcie produktu, czy zdjęcie portretu, czy cokolwiek tak naprawdę, jakiekolwiek zdjęcie, jakie mamy i odrobinkę nam na przykład brakuje na brzegu jakiejś struktury, albo na przykład coś nam wyłazi na brzeg. Jeśli używamy narzędzia łatki, albo stempla, albo wszelkiego rodzaju takich rzeczy, które pracują bardziej w sposób mechaniczno-manualny, bym powiedział, często dochodzi do wszelkiego rodzaju jakichś tam niedoskonałości. A jeśli pracujemy właśnie tym wypełnianiem generatywnym obrazu, zaznaczamy sobie na przykład, nie wiem, podniosę ręce, żeby tutaj mi to nie przeszkadzało, zaznaczamy sobie tą przestrzeń i chcemy, żeby to zmieniło kolor, nie? Okej, jest to ingerencja w obraz, jeśli bym teraz zrobił zdjęcie, jest to ingerencja w obraz, jasne, ale z drugiej strony, jeśli nie ingerujemy w sposób inwazyjny, jeśli po prostu chcemy sobie zmienić kolor maty, albo jeśli po prostu chcemy uzupełnić sobie jakiś kawałek struktur, czy na przykład robimy zdjęcie z drona i przeszkadza nam jakiś tam kawałek, nie wiem, kawałek domu, który gdzieś tam wychodzi w lesie, no to nie widzę absolutnie przeciwwskazań, żeby właśnie go zasłonić właśnie tą opcją wypełniania generatywnego, przez co on przełoży się na jakieś tam struktury drzew, które się znajdują wokół i mamy z głowy, zapominamy. Nie jest to nic złego, wydaje mi się, że warto z tego korzystać, szczególnie jeśli to nie jest takie inwazyjne i szczególnie jeśli to nie jest ingerujące stricte w obraz w taki zły sposób. Jeśli nie ingerujemy tak, że po prostu zmieniamy meritum obrazu, czy zmieniamy jakieś po prostu kluczowe elementy, co już nie jest okej, nie? No bo jeśli oddajemy osobie, która na przykład u nas zamawia jakąś rzecz i oszukujemy bardzo dużo i bardzo mocno, to klient się z tym nie powinien nie okej czuć, jeśli o tym nie wie, ale dziwnie by było, żeby nie wiedział, skoro... No, dziwnie by było o tym w ogóle mu nie powiedzieć. Ja osobiście nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, <laughs> że za dużo kombinuję i potem klient o tym nie wie i wydaje mu się, że na przykład dajmy na to architekta. Nie, rzadko mi się zdarza pracować dla architektów. Jeśli mamy jakiś dom, który robimy z drona i na przykład całą historię wokół tego domu, pozasłaniamy domy, pousuwamy wszelkiego rodzaju rzeczy, żeby po prostu to wyglądało jak render, no to czemu nie zrobić po prostu rendera, nie? Że to jest gdzieś taka płynna granica, gdzie jest to ok, a gdzie to już nie jest ok. I tutaj już nie mówię o takiej sytuacji prawnej, bo to jest jeszcze inny, kolejny temat, bardzo gruby temat można powiedzieć, więc to już akurat zostawię, ale z takiej sytuacji po prostu człowieka, który po prostu robi rzeczy na zlecenie. Wydaje mi się, że taka drobna ingerencja w ten schemat właśnie wypełniania generatywnego jest naprawdę rzeczą spoko. I tak w ogóle muszę na przykład się przyznać do tej sytuacji. Te wszystkie thumbnaile, które widzicie u mnie na ekranie, zazwyczaj przez to, że robię zdjęcie właśnie w proporcji 2 do 3 aparatem, to zazwyczaj te brzegi, które się znajdują na bokach, też sobie uzupełnią generatywnie. I tego w ogóle nie widać, nie? I to nie jest też nic złego, bo zazwyczaj to jest po prostu dopowiedzenie tam 15% tła po bokach, które i tak w większości jest czarne. <laughs> Więc po prostu tutaj z tym nie mam żadnego problemu. Mógłbym oczywiście zaznaczyć dwa paski po bokach, które się nie znajdują na strukturze samego obrazu i po prostu je rozciągnąć, jasne, ale po prostu zaznaczenie tego Kliknięcie wypełnij generatywnie i poczekanie 10 sekund jest po prostu rzeczą realnie szybszą. W każdym razie o takiej pracy generatywnej, etycznej bym powiedział, jeszcze zrobię kolejny odcinek. A w kwestii tej wyjątkowości fotografii w dobie AI wydaje mi się, że wypowiedziałem się na tyle, na ile ja to czuję. <laughs> Jeśli macie jakieś pytania, jeśli macie jakieś przemyślenia na ten temat, bardzo bym prosił o komentarz. Jestem bardzo ciekaw w ogóle, co wy myślicie o tym, w którym momencie AI a fotografia się znajdujemy w tej przestrzeni, w przestrzeni polskiej, w przestrzeni światowej, w ogóle. Jak to widzicie i co o tym myślicie? Dajcie koniecznie znać. A ja dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku Laboratorium Fotografii.